Zmagasz się z dną moczanową? A może znasz kogoś, kto ma tego typu problem zdrowotny? Jeśli tak, to jest właściwy materiał informacyjny dla Ciebie lub Twojego znajomego. Zobacz do końca. Pamiętaj jednak, że to nie jest porada medyczna, a informacja pochodząca z książki naturopaty i psychoterapeuty Wernera Kühniego. Aktywny zeolit, klinoptylolit. Werner Kühni opisuje przypadek mężczyzny 52 lata. Od ponad roku występowały silne napady bólu, pojawiające się nieregularnie, najczęściej w nocy. Ból dotyczył głównie stawu u podstawy dużego palca nogi. Staw był zaczerwieniony i obrzęknięty, pojawiły się początki deformacji oraz lekka gorączka. Dotychczas mężczyzna był leczony farmakologicznie lekami Zyloric oraz allopurinol. Jednak, jak opisuje Kühni, efekt był tylko ograniczony. Po trafieniu na terapię Werner Kühni zalecił zastosowanie klinoptylolitu w dawce 3 gramy raz dziennie doustnie w niewielkiej ilości wody. Zgodnie z opisem w książce, po 3 tygodniach nastąpiło wyraźne złagodzenie bólów stopy i palca. Kühni zaznacza, że pacjent mógł ponownie pić piwo, co wcześniej zawsze prowokowało atak bólu, a tym razem nie wywołało dolegliwości. Jeśli ten temat Cię zainteresował i chcesz wejść w niego głębiej, zebrałem wszystko, co najważniejsze o najskuteczniejszym zeolicie klinoptylolicie Lava Pure w jednym miejscu – Naturalne Zdrowie. Link do tego miejsca jest, w zależności od tego, gdzie oglądasz ten materiał, w bio lub w opisie. Można tam spokojnie wybrać to, co najbardziej z Tobą rezonuje. A jeśli uważasz, że to może się komuś przydać, przekaż to wideo dalej. Zdrawiam i życzę dużo radości oraz wolności. Krzysztof Mrozek.